To jest program Temat Dnia. Piotr Otrębski, dzień dobry. W studiu Witold Jurasz, Ośrodek Analiz Strategicznych i Polsat News 2. Dzień dobry panu.
Kłaniam się pięknie, dzień dobry.
Panie redaktorze, czy będzie w Warszawie Majdan?
Nie wiem, czy Radosław Majdan przebywa obecnie w Warszawie, czy gdzieś trenuje.
To związany był z Polonią Warszawa, ale pan wie, że nie o niego pytam.
Aha, o ten prawdziwy Majdan. Oczywiście wiem. Panie redaktorze, dziennikarka polska pracująca na Ukrainie przypomniała, czym był Majdan. Majdan to był protest ludzi, którzy za to, że protestowali, byli zabijani. Byli zabijani przez snajperów, byli mordowani przez tituszki, czyli przez bandytów wynajmowanych przez reżim.
Ze wschodu zwiezionych.
Napisała w sposób niezbyt elegancki, więc nie będę w pełni cytował, napisała: miejcie trochę, i tutaj padało brzydkie słowo, szacunku. Więc miejmy trochę szacunku dla tych ludzi, którzy na Majdanie protestowali, ale też pamiętajmy, że Majdan to jest scenariusz krwawy. Nie, nie będzie Majdanu, nie sądzę, żeby był. Natomiast jest to z całą pewnością znak ostrzegawczy dla ekipy rządzącej, że potencjał protestu rośnie, a ludzie umiarkowani na razie jeszcze nie odwracają się, ale widać, że to już to poparcie wśród tego umiarkowanego elektoratu nie jest tak pewne, jak było kiedyś. Głosy wzywające do moderacji pojawiają się coraz częściej po prawej stronie sceny politycznej. Kanclerz Niemiec Helmut Schmidt powiedział kiedyś, że kto nie rozumie kompromisu, ten nie nadaje się do demokracji, bo kompromis jest istotą demokracji. Mam wrażenie, że u nas główne siły polityczne, zarówno Prawo i Sprawiedliwość, jak i strona przeciwna, no niestety, ale zapomniały o tym.
O kompromisie, czy też ewentualnym kompromisie porozmawiamy za chwilę. Ja bym wrócił jeszcze do tego Majdanu. Pan mówi, że nie będzie Majdanu, bo Majdan to krew i to ofiary śmiertelne. Rzeczywiście tutaj władza by musiała wyprowadzić służby uzbrojone na ulicę, które by oddały strzały, czego nie zakładam, ale dopuszczam taką możliwość, że środowiskom protestującym pod szyldem KOD-u i ostatnio obywateli RP, którzy są suflowani przez opozycję, może zależeć na takich obrazkach. Oni tylko, zdaje się, na to czekają. Widział pan wypowiedź jednego z liderów obywateli RP przed Pałacem Prezydenckim? Czy słyszał pan tę wypowiedź?
Szczerze powiedziawszy, nie kojarzę.
Ten człowiek, którego chyba Polska pierwszy raz wtedy na ekranie telewizora zobaczyła, mówił, że parafrazując, czekamy, aż nas policja będzie stąd usuwać, niech świat, niech Europa zobaczy te obrazki. Na szczęście nic takiego się nie wydarzyło.
A jak ten dżentelmen się nazywał?
Pan Kacprzak albo Kasprzyk.
No widzi pan, i nawet pan nie jest do końca pewien, jak on się nazywa, to dowodzi, że to nie jest zbyt znacząca postać, bo pan jest świetnie poinformowanym dziennikarzem.
Ale ta postać nie musi być znacząca, bo
A ja rozumiem, tak, rozumiem, dlaczego pan dąży. Wie pan co, myślę, że...
nie sądzę, żeby personalnie ta postać była znacząca, ale ktoś ustawił ją na czele pewnego ruchu, który działa równolegle do KOD-u i potęguje wrażenie właśnie tego buntu obywatelskiego.
Co, tak, na pewno jest pewna grupa, która dąży do takiego wzniecania tych napięć. Z drugiej strony, jeżeli spojrzeć na stronę tą rządzącą, no to prawdę powiedziawszy też widać takie zaostrzanie retoryki. Ja bym naprawdę nie zwracał uwagi na ekstremistów. Znaczy, trzeba na nich zwracać uwagę w tym sensie, żeby nie pozwolić im stać się większością, ale jeżeli my nie otrzeźwiejemy, jeżeli my nie zrozumiemy, że musimy ze sobą rozmawiać, nawet jak się bardzo mocno ze sobą nie zgadzamy, w sytuacji, w której obok jest wojna, paręset kilometrów stąd, w sytuacji, w której te gwarancje bezpieczeństwa, które mamy w ramach NATO, one cały czas zadajemy sobie pytanie, czy one są takie, jak żeśmy zakładali, że są, kiedy wstępowaliśmy do NATO. W momencie, w którym Unia Europejska trzeszczy,
Nawet bym powiedział inaczej, czy są takie, jak jeszcze w lipcu w czasie szczytu NATO w Warszawie, bo w Białym Domu zmienił się.
no, po wyborze Donalda Trumpa, to rzeczywiście dokładnie, to nawet już tutaj jest pytanie, ma pan rację. To myślę, że my naprawdę musimy zmądrzeć. Nie wiem, jak ma się to stać, prawdę powiedziawszy, bo ja staram się zachować po prostu zdrowy rozsądek. Patrząc na polityków, widać, że tego jest coraz mniej, ale wie pan, ja robię sobie taki czasami prywatny sondaż. Czasami i po prostu w sklepie warzywnym, gdzieś tam warzywniaku tak zwanym, na bazarku, czy też, nie wiem, pytam taksówkarza, a co pan, pani sądzi. Okazuje się, że większość ludzi ma serdecznie dość, szczerze powiedziawszy, ekstremistów z jednej i z drugiej. Ja głęboko wierzę, że większość Polaków jest rozsądna i nie zwariowała. Teraz jest tylko pytanie, jak doprowadzić tą podnieconą część do takiego jakby uspokojenia. Być może tutaj jest na przykład rola dla Kościoła katolickiego, który mógłby podjąć się takiej próby moderacji. Tak naprawdę chodzi o to, żeby usiąść i rozmawiać. My mamy, nie dalej niż wczoraj rozmawiałem z jednym człowiekiem, który jest bardzo blisko KOD-u i drugim, który jest z kolei bardzo blisko takiego twardego jądra Prawa i Sprawiedliwości. I to są obaj przyzwoici ludzie. Natomiast w pewnym sensie dwaj kosmici. Bo to były dwie rozmowy, które w ogóle jakby na różnych częstotliwościach szły, tak? To znaczy jeden mówił, jest wszystko świetnie, było przez te dwie.
TVP Info i TVN24.
No ja jestem z Polsatu, więc nie wypada mi tak tego ująć, no ale
Zderzenie. Ale z premedytacją to powiedziałem.
tak, to więc niech mój uśmiech będzie tutaj odpowiedzią. Ja się cieszę, że jestem z Polsatu. Otóż jeden mówi tak, że przez te 25 lat wszystko było świetnie, a drugi mówi, wszystko było do niczego. Otóż nie jest prawdą, że wszystko było dobrze, bo bardzo wiele rzeczy nie wyszło. Mieliśmy bałagan, mieliśmy korupcję. Z drugiej strony nieprawdą jest, że mieliśmy wyłącznie bałagan i wyłącznie korupcję.
Panie redaktorze, ale przez 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej nie było takiego ruchu jak Komitet Obrony Demokracji, a Mateusz Kijowski zapytany o to, dlaczego wtedy nie stanął na czele takiego ruchu, powiedział, że mu to po prostu do głowy nie przyszło. Wtedy.
No i to jest problem rzeczywiście tej strony kodowskiej, że jak się pyta, no dobrze panowie, dlaczego żeście wtedy nie protestowali, kiedy były nieprawidłowości? Znaczy powiem panu, jaka jest odpowiedź, którą ja na przykład słyszę. No my nie mogliśmy krytykować systemu, bo barbarzyńcy, czytaj PiS, przyszliby do władzy. No więc ja odpowiadam, no już nie pomijając, czy się zgadzamy, że to barbarzyńcy. Mówię, no ale przyszli.
Czyli hulaj dusza piekła nie ma.
Znaczy przyszli, ale nie mimo to, a właśnie dlatego, że żeście tak reagowali, właśnie dlatego, że żeście zamiatali pod dywan. Tylko że problem polega na tym, że odpowiedzią na nieprawdę jest prawda, a nie druga nieprawda. Odpowiedzią na głupotę jest mądrość, a nie inny rodzaj głupoty. Odpowiedzią na niedziałające instytucje jest wzmacnianie instytucji i czynienie ich sprawnymi, a nie tak jak to ma miejsce, powiedzmy sobie też szczerze, w wypadku Trybunału, który jest sparaliżowany. Ja nie chcę mówić, że on był dobry, ale no to skoro nie był dobry, to ja bym chciał, żebyśmy mieli dobry, sprawny Trybunał, a nie Trybunał, który przestaje działać. W związku z tym, no po prostu na wszystkie zaniechania i grzechy odpowiedzmy niezaniechaniami i niegrzeszeniem, a nie innym <laughs> rodzajem grzeszenia, bo w ten sposób to będziemy tak po tej spirali schodzić w dół, w dół, w dół. Już proszę zwrócić uwagę, że klimat inwestycyjny w Polsce się pogarsza. To już widać.
Bo biznes zaczyna tak patrzeć, no coś w tym kraju jest nie tak.
Panie redaktorze, bezrobocie najniższe chyba od Kazimierza Wielkiego, no z pewnością od lat. Prosperity się poprawia. Wicepremier Morawiecki ściąga wielkie koncerny do Polski. Przedstawia kolejne części swojego planu.
Patrzę na pana i przez moment pomyślałem, że Maciej Szczepański ożył, prawda, to znaczy ożył w sensie jest ten, ale rozumiem, że uśmiech pański sugeruje, że pan jakby bardziej ustawia się w roli takiej dziennikarskiej typowej, czyli innymi słowy konfrontuje pan na to. Tak, jest wiele sukcesów. Rzeczywiście wiele rzeczy się PiS-owi udaje.
Ale mam nadzieję, że pan mówi teraz poważnie, bo ja...
Nie, ja mówię poważnie. Wiele rzeczy robi PiS dobrze, tylko jednego nie rozumiem, dlaczego postanawia prowadzić taką politykę w innych aspektach. To, że mu pomaga w tym druga strona, która bardzo chętnie akcentuje te nieudane momenty, to jest inna sprawa. Ale dlaczego sam PiS nie wypycha do przodu, na pierwszy plan, pani minister Streżyńskiej, pana ministra Gowina, który na przykład zmienia reguły finansowania uczelni, to znaczy, że pieniądze będą związane z publikacjami, a nie, że będzie można sobie siedzieć na etacie, prawda, przez 20 lat i nic de facto nie robić, ale pieniądze będą przypisane do człowieka. Dlaczego o tych ludziach?
A kto jest teraz twarzą PiS-u według pana?
No ja mam wrażenie, że twarzą PiSu jest minister Antoni Macierewicz, jest pan minister Witold Waszczykowski. Oczywiście.
No widzi pan, bo dzisiaj odbyła się konferencja prasowa, na której oświadczenie wydał prezes Jarosław Kaczyński. Po jednej stronie siedziała, po jednej stronie prezesa premier Beata Szydło, byli marszałkowie Sejmu i Senatu i był wicemarszałek Terlecki. Tam nie było Antoniego Macierewicza, nie było ministra Waszczykowskiego. To była konferencja, którą można by zatytułować PiS wyciąga rękę do opozycji. Nie wiem, czy pan...
W jakim sensie wyciąga? Bo przepraszam, nie oglądałem.
I o to chciałem pana zapytać. W jakim sensie PiS wyciąga rękę do opozycji, bo już słyszałem komentarze, że to taka wyciągnięta ręka do całowania w pierścień, dlatego że Jarosław Kaczyński jednak nie uderzył się w pierś za nic.
Panie redaktorze, tak się składa, że <clears throat> dzisiaj jest który, przepraszam, 21, tak, aha, no to za 2 dni dokładnie w szkole mojego synka i mojej córeczki są jasełka i w związku z tym dzisiaj przed południem byłem zajęty kupowaniem skrzydełek aniołka
21 grudnia, pierwszy dzień zimy, panie redaktorze.
I to mi zajęło na tyle dużo czasu, że nie słyszałem tej konferencji prasowej. To nie jest wybieg, naprawdę nie słyszałem.
Konferencja była dzisiaj, panie redaktorze. Powiem jeszcze, co proponuje Jarosław Kaczyński, żeby nie było tak, że nic nie proponuje. Chcemy, żeby porządek co piątego posiedzenia Sejmu był układany przez opozycję. Czy to jest łapówka polityczna, czy taka propozycja zupełnie serio kompromisowa?
Pan brzmi dobrze, tylko trzeba by wejść w szczegóły, bo jeżeli nad pozostałych czterech będziecie się procedować ustawy w ten sposób, że proces legislacyjny trwa 48 godzin albo 72 godziny, to to nie ma żadnego znaczenia. Odróżniajmy PR od realu. I to ja nie chcę przez to powiedzieć, że wcześniej było lepiej, że wcześniej opozycja słuchała, bo ja sam pamiętam, jak, ja nie byłem opozycją, ale jak wyrażałem się krytycznie na temat na przykład polityki zagranicznej, na przykład na temat resetu z Rosją i generalnie słyszałem w odpowiedzi, a no bo pan jest pisowcem, szaleńcem, chce pan wojny z Rosją, prawda? W związku z tym to nie jest tak, oczywiście, że to z PiS-em skończyła się kultura dialogu, tej kultury dialogu po prostu nie było. Tylko moje pytanie jest następujące, czy my naprawdę mamy tyle czasu, żebyśmy sobie poczekali 50 lat, aż się tego nauczymy? No ja mam wrażenie, że nie mamy tyle czasu.
Ja mam wrażenie, że opozycja chce jeszcze zaczekać 3 lata do wyborów. Choćby się paliło, choćby się nie wiadomo co działo, czekamy do wyborów i liczymy, aż nam te słupki w sondażach wzrosną, ale na razie nie rosną.
No, że tak powiem, jak nam te słupki urosną, i tutaj dodałbym popularne słowo w Niemczech, czyli inshallah, jak Bóg da.
W Niemczech w tej tureckiej raczej społeczności, jak rozumiem.
No, jeżeli
Nie musiałem tego dodawać, bo to się samo przez się rozumie.
tu nie może również tureckiej, muzułmańskiej <laughs> bardziej pewnie.
Tak, czyli dobrzy protestanci, tak też się...
Żartowałem.
Panie redaktorze, to skoro jesteśmy przy Niemczech, poważna sprawa, zamach poniedziałkowy w Berlinie, 12 osób nie żyje. Pierwszą ofiarą tego zamachu był polski kierowca ciężarówki, którą wykorzystano w ataku. Niemiecka policja zatrzymała 23-letniego Pakistańczyka podejrzanego o to, że porwał ciężarówkę, rozjechał tych ludzi. Po czym dzisiaj się dowiedzieliśmy, że ten człowiek został wypuszczony. Nie udowodniono mu udziału w tej sprawie. Tymczasem ten rzeczywisty sprawca rozpłynął się. Nie wiadomo, co się z nim stało. On wyskoczył z tej ciężarówki i w tłumie ludzi po prostu zniknął w centrum miasta. To nie jest dziwne?
Nie, panie redaktorze, dlatego że nie ustawi pan policjanta na każdym rogu każdej ulicy.
Był taki, ja nie jestem specjalistą tak od terroryzmu czy kryminalistyki, ale pamiętam taką historię, którą kiedyś czytałem, że w Stanach Zjednoczonych doszło do napadu na bank i ten napastnik wszedł do banku nago. I to spowodowało, że nikt jego twarzy nie zapamiętał. W związku z tym, wie pan, no tak to jest. No, ludzie w stresie. No. Przecież ten człowiek jak wyskoczył z ciężarówki, to ludzie byli w szoku. Z 50 metrów dalej już karabin schował i był tylko jednym z wielu, więc wie pan, no nie przypisujmy. Ja w ogóle jestem bardzo sceptyczny w stosunku do tych tez, które mówią, że oto, prawda, no Niemcy to są takim nieprawdopodobnie słabym krajem. Ja bardzo bym chciał, żeby Polska była tak słabym krajem.
A ja tego nie powiedziałem, bo wiem, że niemieckie służby bardzo sprawnie działają i zapobiegły wielu zamachom wcześniej.
Nie, pan tego nie powiedział. Nie. Oczywiście, to jest, wie pan, to jest, znaczy, ja nie chcę, wie pan, ja nie chcę tego trywializować, to jest oczywiście tragedia, to jest tragedia dla rodziny naszego rodaka, to jest tragedia dla rodzin tych wszystkich pozostałych ofiar, ale jeżeli spojrzeć na to globalnie, no to jest to po prostu tylko epizod.
Natomiast
No, mieliśmy rzeź, bo to wtedy była już rzeź w tym klubie w Paryżu, klubie Bataclan. No i czy coś się zmieniło w polityce światowej z tego powodu?
trochę się zmieniło, panie redaktorze, bo na przykład Rosja zaangażowała się w konflikt w Syrii i ręka w rękę z Basharem al-Assadem bombardowała Aleppo. I właśnie w tym kontekście
Czy to inaczej, czy coś się zmieniło we francuskiej polityce w wyniku tej tragedii?
podążę za tą swoją poprzednią myślą jeszcze, jeśli pan pozwoli. Może pan powie, że to taka oszołomska, mówiąc kolokwialnie, teoria spiskowa. Pewnie tak jest, ale jednak zapytam o to. Dopuszcza pan taką myśl, że kierowcą tej ciężarówki wcale nie był islamista, tylko jakiś dobrze wyszkolony specjalista od mokrej roboty? Właśnie w kontekście Aleppo, że to wydarzenie było obliczone na jakiś efekt polityczny, na przykład bardziej przychylne spojrzenie na to, co Rosja robi w Syrii.
Bezpośrednio, że ten, który wsiadł? Nie, dlatego że bezpośredni wykonawca zazwyczaj nie wie, dla kogo pracuje, jeśli sugeruje pan, że miałby pracować dla naszych sąsiadów za wschodniej granicy, tej wschodnio-północnej Rosji.
Mhm.
Natomiast to, że Rosja jest zainteresowana we wzroście siły państwa islamskiego, we wzroście terroryzmu islamskiego, i że być może nawet pomagała w jego powstaniu, no tutaj przesłanki są rzeczywiście poważne.
Tak Rosja licencjonowała swoje działania w Czeczenii, jak pamiętamy.
Jeśli pan pozwoli, wrócę do tego po prostu, że jest cały szereg przypadków, w którym ludzie podejrzewani o terroryzm trafiają do rosyjskich więzień w Czeczenii, w Inguszetii, a następnie jakoś tak się dziwnie dzieje, że są z nich zwalniani w krótkim czasie. Z rosyjskich więzień raczej się nie wychodzi żywym, jak się jest podejrzanym o terroryzm. I później seryjnie ci ludzie znajdowali się w Syrii. W związku z tym rzeczywiście przesłanki są poważne. Oczywiście dowodów takiego, jak to się mówi, jak to Amerykanie mówią, smoking gun, nigdy nie będzie. Natomiast jeżeli te przesłanki układają się w pewną logiczną całość, w pewien ciąg poszlak, to rzeczywiście można zakładać, bo Rosji jest na rękę, żeby powstawało poczucie, że oto Rosja może być sojusznikiem w walce z zagrożeniem, dlatego że wówczas następuje,
Że wręcz jest niezbędnym sojusznikiem.
czy też wręcz jest niezbędnym. Natomiast Rosja ma jedną cechę, bo pan wymienił Aleppo. Mianowicie Rosja prowadzi taką bardzo skuteczną politykę do punktu, a później zazwyczaj przelicytowuje. I ja mam wrażenie, proszę zwrócić uwagę, że dochodziło w którymś momencie wręcz do koordynacji, o tym się zbyt nie mówiło, ale dochodziło wręcz do koordynacji bombardowań w Syrii pomiędzy naszymi zachodnimi sojusznikami a Rosją. Natomiast Rosjanie w którymś momencie już, że tak powiem, przesadzili i w tym momencie ta opinia publiczna, ale również oceny polityków stały się bardzo krytyczne w stosunku do Rosjan. No cóż, no Rosjanie grają twardą grę, zawsze grali. W wyniku ich działań wydaje się, że ta szala zwycięstwa przechyla się na stronę Bashara al-Assada, który oczywiście jest, to jest takie słowo ostre, ale no chyba trzeba go użyć, rzeźnikiem. Ale z drugiej strony <clears throat> redaktor Witold Repetowicz, który regularnie jeździ do Syrii, zwraca uwagę, że ci umiarkowani islamiści, jak my to nazywamy, bo dzielimy ich na państwo islamskie i umiarkowanych, to pamiętajmy, że umiarkowani islamiści to była Al-Kaida, która tylko nazwę zmieniła. To nie są jacyś tam, prawda, opozycjoniści, demokraci. Otóż, że oni na przykład bombardowali dzielnice kurdyjską w Aleppo. Pamiętajmy o losie chrześcijan. No, chrześcijanom jest lepiej pod reżimem Asada niż pod jakąkolwiek
No, podobnie było w Afryce Północnej pod rządami Mubaraka i nawet, ośmielę się to powiedzieć, Kaddafiego w Libii.
Kaddafiego, no, a za Saddama Husseina, który używał broni chemicznej, wiceprezydentem Iraku, co prawda nie mającym nic do powiedzenia był Kurd, a ministrem Taha Mujahedin Maruf, a ministrem spraw zagranicznych był chrześcijanin Tariq Aziz. Zresztą Stolica Apostolska była przeciwna amerykańskiej interwencji w Iraku.
To jeszcze zapytam na koniec o nasze podwórko. Echa zamachu w Berlinie, a na ulicach Warszawy i w metrze żandarmeria wojskowa. To sygnał, że jest jakieś zagrożenie, czy po prostu wojsko zostało wysłane, żeby uspokoić, żeby mieszkańcy Warszawy czuli się bezpieczniej?
Nie wiem, panie redaktorze.
To decyzja premier Beaty Szydło na wniosek ministra Błaszczaka.
Nie wiem, panie redaktorze, jesteśmy w Unii Europejskiej. Przekroczenie granicy nie jest szczególnym problemem, znaczy w ogóle nie jest problemem. Mamy tendencję niestety do chwalenia się naszym zaangażowaniem. Było kilka takich przypadków, prawda, kiedy mówiono o rzeczach, operacjach głównie wywiadowczych, o których nie należało mówić. W ogóle jesteśmy takim dość oryginalnym krajem, jak chodzi o ujawnianie informacji, których inne kraje nie ujawniają. Więc to jest możliwe. Jaka jest decyzja, znaczy jakie są przyczyny decyzji, nie wiem, bo nie mam dostępu do tych informacji. Znając realia naszej polityki, czyli jej nieprawdopodobną wręcz piaryzację, to nie wykluczam i tego, natomiast jeszcze raz nie wiem. Ale jeśli pan pozwoli, ja tylko wrócę do Iraku i chrześcijan.
Zdanie na koniec.
Ostatnie zdanie. Przez lata nuncjuszem apostolskim w Iraku, końcówka lat 80., był świętej pamięci arcybiskup Marian Oleś. I pamiętam kiedyś taką rozmowę, miałem zaszczyt go znać, kiedy on powiedział, że był bardzo przeciwny. Mówił to publicznie, więc mogę to powiedzieć dzisiaj w telewizji, że był zdecydowanie przeciwny wojnie, pustynnej burzy i wchodzeniu do Iraku. Znaczy, nie, pomyliłem, nie pustynnej burzy, bo to było wyzwolenie Kuwejtu.
No bo to lata właśnie.
Powiedział rzecz następującą, mianowicie chrześcijanie w Iraku przetrwali 2000 lat, a nie przetrwają najbliższych 25. To jest rozmowa mniej więcej z 2003-2004 roku. No i niestety chyba miał rację.
Witold Jurasz, Ośrodek Analiz Strategicznych i Polsat 2 był naszym gościem. Dziękuję, panie redaktorze, za wizytę w studiu telewizji Salve.
Dziękuję bardzo.
Piotr Otrębski, to był temat dnia. Do zobaczenia.